Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek. Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons.
No to zaczynamy przedstawienie. Narzędzia gotowe. Kurde, potrzebne będą gdzieś nam takie narzędzia. Myślę, że to wystarczy. Nie jestem tu profesjonalistą. Mamy kran i mamy tutaj dziurę, dziura, jest dziura, dziura. Jest dziura, tu dziura. Tu będzie siedział nasz wspaniały kran. I tak to ma mniej więcej wyglądać. A teraz wybaczcie, ale będziemy najpierw to składać do kupy, czyli mamy tu dwa otworki na ciepłą i na zimną wodę. Dobra. Więc musimy pewnie przykręcić te wspaniałe węże. Te węże. Też mamy jeszcze takie coś. Kurde, ciężko jest to robić tutaj przy kamerze. I mamy jeszcze... Kurna, jeszcze mamy to. I to chyba pójdzie tu. O Jezu. Tak. Tylko czemu to takie luźne? To pójdzie tu. Widzicie? Widzicie? I to pójdzie tak. O, ekstra. I teraz tu trzeba wkręcić luzem. Dobra, to później założę. Mam jeszcze się zostaje to, ale to idzie na spód. Dobra. Trzeba wkręcić węże. Węża wkręcamy oczywiście nie do oporu, na luzie. A może i do oporu. Nie, dobra. Kręćcie tylko, żeby nie przesadzić, nie? Prezentuję i objaśniam. Kolejny wąż. Kolejny wąż. Kurde, nie wiem, czy mocno dokręcać. Ciężko to przy kamerze robić, muszę to robić tak. O, tak będzie prościej. <laughs> Mam sposób, żeby wam to zademonstrować jakoś. Nie wiem tylko czemu. To będzie długi montaż. Czemu nie mogę złapać? O, dobra, jest. Idzie. Nie, nie. Coś tu, kurwa, coś tu nie pasuje, widzicie? Coś mi tu już nie pasuje.
No powinna być gitara, powinno się wkręcić tak jak ten. A czemu to się nie wkręca? O. Poszło. Dobra. I dalej nie kręcimy. Jest gitara. Dobra. Teraz trzeba tą nasadkę odwrotnie. Dobrze. Tą nasadkę wsadzić, przyłożyć tu. Po czym wsadzić ją tu. Tak to mniej więcej ma wyglądać. Bo zaraz będziemy się schylać i to będzie najlepsza impreza. Teraz trzeba bolca, którego mamy, trzeba wkręcić. Bolca trzeba wkręcić w ostatni otwór. Chyba dobrze robię. Wiecie, że się nie szykowałem specjalnie. Czy bolec idzie do oporu? Czy ma jakiś opór bolec, czy nie ma opór? A, czekajcie, zobaczymy jeszcze jedną rzecz. Czy bolec jest taki sam wszędzie? A, widzicie? Ma tutaj krzyżyk, więc bolec trzeba wkręcać tu. Tą stroną. Nie wiem po cholerę ten krzyżyk, ale dobra. Do krzyżaka. O! Teraz jakoś luźny ten bolec. Powinniśmy to dokręcić krzyżakiem. Sorry. Jest krzyżak. Jest krzyżak. Spróbujemy to dokręcić, bo ten bolec będzie nam trzymał to. Dobra, teraz odkręcamy tą śrubkę i uciekamy pod kran, bo to już będziemy... O kurwa. O, jeszcze to wam pokażę, to jest bardzo ważne. Wkładamy to tu. Kurna, nic nie widać. O! I tak to mniej więcej ma wyglądać. A teraz idziemy pod spód. No i słuchajcie, jesteśmy pod zlewem, gdzie wieje smrodem, brudem i ubóstwem. <laughs> Tak jak w większości ludzi. Słuchajcie, teraz wystają te dwa kable, jak widzicie stąd, nie? I te dwa kable muszę połączyć z tymi dwoma kablami. Tylko teraz, kurwa, zapomniałem, która jest ciepła, a która jest zimna woda. No i dobra, i nie wiem, jak ustawić wam światło, ale będzie kiepsko z tym światłem.
Więc zaraz będziemy coś kombinować, żeby wam to jakoś pokazać. Na razie poskręcam te przewody z tymi. Widzicie, ile wody? No. Te przewody z tymi połączymy i... Czyli zimna z zimną, ciepła z ciepłym. Ciepła to czerwona, zimna to niebieska, a ja tutaj te dwa kable muszę ze sobą po prostu poskręcać, to już wam nie będę wam tego pokazywał. To z tym, to z tym, o. Bo mi niewygodnie po prostu trzymać tą kamerę i na koniec, jak już to skręcę, to jeszcze wam pokażę, już go zamontuję. Bo jeszcze trzeba dokręcić tą śrubkę nieszczęsną. Także, kurde, no jak wam to pokazać? No, można by było ryzyknąć jakoś takoś. Kurde. No ale jedną ręką nie skręcę. Nie ma szans, dobra. Ryzykujemy. Pewnie nic nie będzie widać, ale będzie słychać. Kurwa. No. Teraz który jest który? O. To jest od ciepłej. Ten jest od ciepłej, czyli trzeba połączyć z tym. O. Ręcznie. Czy wystarczy to skręcić ręcznie? Czy lepiej dokręcić nieręcznie? To jest, wychodzi, że zimne. What the fuck? O, ale jajo. I nie skręcę. Nie, kurna, co za czort. Nie pasuje. Czyżby? No pewnie, że tak. To mi dali, patrzcie. Widzicie? Dwa inne wejścia. O, matulu. Dobra, będziemy coś innego kombinować. Potrzebne mi jest przejście. Przejście z tego na taki. Co za dekiel w ogóle tak mi to połączył, bo ja tego nie robiłem. Ja pierdolę, widzicie? Dwa inne te. Jak ja mam to skręcić? No i nie skręcę. <laughs> Ale motyw. I co teraz? Niespodzianka. Może Obi nas uratuje. Niosę, bo muszę, kurde, kupić Inny wężyk. Taka pogoda właśnie. Deszczowo. Dobra, słuchajcie, pada deszcz. Kurde, czemu to jest wszystko takie skomplikowane? Ja pierdzielę. Musiałem kupić przejściówkę, bo nie ma takiego węża z taką końcówką, o z taką, o tą, o tą, o tą, nie? Nie ma. Więc musiałem kupić przejściówkę. Ja pierdzielę. Masakra. <laughs> Nie będzie to proste. I do tego wziąłem tasiemkę izolacyjną, bo... No bo przecież nie wiadomo, czy mi woda nie będzie ciekła. To miało być tylko kurwa zamontowanie jebanego. Już nie będę klął. Przecież to było tylko skręcić, nic więcej. Nie! Zawsze jakieś są problemy. Dobra, jedziemy do domu, <laughs> będziemy kombinować dalej. Jak mi woda będzie ciekła, to się chyba wścieknę. Bo miało być wszystko prosto. Dobra, słuchajcie. To tak, mamy to przykręcane. Dobra, jest. Teraz to jest zimna. Tutaj damy na przejściówkę. Dobrze, że w ogóle są te przejściówki. I sorry, ale ja jedną ręką tego dobrze nie skręcę. Więc wybaczcie, ale spotkamy się pod spodem. W ten sposób mamy już taką wtyczkę, jaka nam była potrzebna, w której będziemy się łączyć. Widzicie, jedna jest taka, druga jest taka. Nie wiem, kto to robił, ale ja tego nie robiłem. I tak wyszło. No ale dobrze, że jest przejściówka. Słuchajcie, <laughs> montażu tej śruby nie jestem w stanie wam nakręcić, bo nie mam dwóch rąk, ale chodzi o to, żeby nie wpaść w błoto i żeby tą śrubę tu przykręcić. Potrzebne są dwie ręce i jeszcze zwinne palce. Ja w ogóle, kurna, wiecie jak ja tu leżę? Patrzcie, kurna. Siemanko. Siemano Mexicano, post z lewem. Tego to jeszcze nie grali. No i właśnie to skręcam teraz i no nie jestem wam w stanie tego nakręcić. Nie mam jak. <laughs> Nie mam kurwa jak. <laughs> Dobra. A potem już tylko się zostaną tutaj te pierdoły przykręcać i będzie gitara. No dobra, no to zainstalowane. Uff, działa. Jeszcze muszę tylko dokręcić na samym dole tą śrubkę, żeby tak się nie majtało. I będzie gitara i nic nie cieknie. Tu jest ciemno jak w dupie, ale nic nie cieknie, słuchajcie. Wytarłem specjalnie tutaj tą... Zaraz wam pokażę. Specjalnie wytarłem wam tą Kurwa, jak to wszystko jedną ręką robić, się idzie zesrać. Specjalnie wytarłem tutaj podłogę, szafę, żeby sprawdzić, czy nie ma przecieków. Nie ma przecieków. Wszystko działa. Tak jest to połączone i jestem z siebie dumny. Udało się. Mexicano TV otwiera kranom drzwi.